Świeża robota, świeża robota bobrów. Ale my akurat idziemy w inne miejsce, nie Antek?
Tak.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym dzisiaj nie sam, bo z Antkiem, który jest tutaj obok mnie. O, czekajcie, pokażę wam go. Cześć!
Cześć.
<laughs> Mamy jedno miejsce zaplanowane, gdzie chcemy zaobserwować bobry. Mamy ze sobą fotopułapkę, postaramy się znaleźć miejsce, żeby ją tam zamontować, a potem te, na te nagrania wam pokazać. No a przy okazji oczywiście mamy woreczek, więc postaramy się trochę posprzątać. Oho, ho, nasz teren trochę tutaj rozgrzebany. Antek właśnie zauważył, że chyba tutaj dziki tą ściółkę przeryły. Bardzo ich tutaj dużo i bardzo często je na kamery nagrywam i takie yy, rycie w ziemi yy, bardzo często spotykamy w naszym lesie, prawda?
Prawda.
Prawda, prawda ci to. Jak znajdziesz jakieś śmieci, to już możesz od razu mówić. Mało tych śmieci mówisz?
Wcale ich nie ma. Może dzikie posprzątały.
Dziki posprzątały śmieci? No widzisz. Dziki mi bardzo pomagają, zresztą bardzo często wyrzucają coś spod ziemi, jakieś butelki. No i wtedy można je zabrać. Słuchajcie, naszym celem jest ten tutaj lasek. Tu przechodzi taka ścieżka jeszcze, że tak powiem, leśna, a my musimy ją przekroczyć i wejść w tamten teren. Tam też no, już wielokrotnie spotykałem ślady jakby no, bobrów, zgryzy, ślady na śniegu, także ślizgi bobrowe, takie zjazdy do wody. Zobaczymy. Dobra, słuchaj, jesteśmy w takim miejscu, że musimy iść na przełaj. Co ty na to?
Dobry pomysł.
Idziemy na przełaj?
Tak.
Idziemy na przełaj, no to proszę bardzo. Idziesz przodem?
Tak.
<laughs> Po prostu się zgodził. Idziemy. No słuchajcie, na drodze do Bobrzego rozlewiska mamy oczywiście śmieciochy. Co by nie patrzeć, butelka. Załadujesz, Antek? Bo ja mam tu rękę zajętą. Ciach do wora. Puch, mamy jedną. Mamy tam jeszcze jakiś kartonio, kartonopapierek. Proszę folię tutaj załadować, proszę pana. Dobra. Antoni znalazł coś innego. Co znalazłeś? O nie! Coś po słodkościach. To od razu wypatrzyłeś, prawda? Stara folia. Najgorsze co może być. Ładuj starą folię. O, przyniosłeś worek. Bardzo dobrze. O, właśnie to chciałem pokazać niebezpiecznego. Takie żyłki yy, mogą chętnie wykorzystywać ptaki do budowy gniazd. No może jakieś większe ptaki, niekoniecznie sikory, ale to już wystarczy. Taki mały kawałeczek sznurka nawet yy, wystarczy, żeby Po prostu no, ptaki się jakoś zaplątały i niestety uwięziłem. Zbliżamy się, słuchajcie, się zbliżamy do takiego wielkiego buka rozłożystego. To jest fenomen! Piękne, zawsze jest tak wspaniale. Ajajaj, nie przez rękawiczkę. Wspaniale mokre. Buk ma to do siebie, że ta woda rzeczywiście po nim pięknie spływa, bo nie ma żadnych bruzd. No oprócz tych niestety wydzierganych kiedyś przez człowieka prawdopodobnie, a teraz zabliźnionych. Piękne drzewo.
Ale przy każdych bukach tak jest.
Na każdych bukach tak jest?
Tak.
No gładka kora jest na każdych, ale...
Ale takie...
Takie wgłębienia, myślisz?
Tak.
No takie jak tutaj niżej to tak, ale tam wyżej to widzę, czy były jakieś takie jakby litery cięte. Ale to musiało być już kiedyś. Papierek znalazłem. Coś się mało rozgląda. O, poszedł. Poszedł jak dzik w maliny. Coś znalazł i zaraz nam przyniesie. Rzuciłeś we mnie słoikiem? Kto pierwszy przy butelce? Ja będę pierwszy. A, nie widziałeś. <laughs> Aha, ty poszedłeś po inną, której ja nie widziałem. Aż choroba. Trampeczek. A raczej jego podeszwa pokażę wam. Trampek czy papeć? Gościu, idziesz z butlą?
Pełną wody.
Jak to pełną czego? Wody? No nie, to trzeba wylać. Spróbuj odkręcić. Ale tak raczej, żebyś się cały nie oblał. Bo to by było raczej problematyczne. Teraz proszę wylać obok mnie, tak? A nie na mnie. Ale ja naprawdę proszę. Tam sikamy. Tam sikamy. To jest, słuchajcie, stały numer. Jeszcze nie doszliśmy do miejsca bobrowego. A już mamy prawie cały e, wór śmieci. Także to jest niestety obraz naszych lasów. Pokażę wam coś teraz. Słuchajcie. Musimy być w miarę cicho. Tu są świeże ślizgi, zjazdy bobrowe takie do wody. Tu gdzie Antek stoi, zaczynają się i zjeżdżają tam do wody. Tu jak widzicie już jest taki teren podmokły, rozlewiskowy. A tutaj... O! Tu są stare zgryzy, już pociemniałe. Tu są w miarę świeże, chociaż to nie wiem, czy to, czy to czasem nie jest po prostu coś ułamanego. Ale, a nie, tu już było gryzione. Bo leżą, proszę, wióry. Leżą wióry, czyli bobry już się tym terenem zajmowały. No i, i dobrze, i to całkiem niedawno. To dobry znak dla nas. Dobra, worek sobie zostawimy tutaj na razie. I idziemy zobaczyć. Ach, na dół. Ostrożnie tylko, Ancio. Tu jest, zobaczcie, nora. E, wejście do, do nory. Dosyć świeżo wykopane. Trudno powiedzieć, czy to jest borsucze, czy co to jest, ale raczej nie bobrze, bo bobry, jeżeli robią nory, co robią bardzo często, nawet częściej niż, Niż żeremia, jeżeli tylko jest dostęp odpowiedniej wysokiej ściany, wysokiej ściany zbiornika wodnego, no to one bardzo chętnie kopią nory w ziemi, tylko to wejście jest najczęściej pod wodą, żeby było bezpieczniej do takiej nory, więc to, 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 to co tutaj widzimy, to raczej jest nora lisa, borsuka albo jenota. Tu też jest coś świeżo wykopanego. Kurczę, co to jest? Ach, dosyć duże, muszę to po- muszę powiedzieć. Ach, Antek już poszedł chyba od drugiej strony. O, zobaczcie tam. Ach, głęboka nora. Widać, że jest wysypana tutaj kupa piachu, więc jakby świeżo wykopana. Bardzo fajnie. No i coś sobie tutaj żyje nad tym rozlewiskiem. Słuchajcie, Antek wpadł na bardzo ciekawą koncepcję, mianowicie taką, że te nory były kiedyś zalane. A teraz z racji tego, że no ja sobie już dopowiadam, że jest mniej wody w ogóle w środowisku i no doskwiera nam susza, to poziom wody opadł i trochę odkrył te nory, a borsu, e, nie borsuki, tylko bobry już po prostu tutaj zostały. Tutaj Antek odkrył jeszcze jeden wlot i zobaczymy, czy to czasem nie jest wlot wentylacyjny. Jeżeli tak by było, to mamy do czynienia raczej na pewno z norą e, bobrów. No, coś takiego tu jest wykopane, ale chyba niedokończone. No zobaczcie, pokażę wam to jeszcze raz. Woda i te nory, gdzieś mniej więcej na tej wysokości. Czyli woda, jak była tu wyżej, to zasłaniała wlot do nich. Całkiem słuszna idea, Ancio. Wiesz?
Wiem.
Wiesz. <laughs> A tu bardzo fajne miejsce, bo to jest, proszę was, uszak bzowy. Bardzo fajny grzybek, który wygląda jak ucho. Zobaczcie, jak od dołu go weźmiemy. O, wygląda jak ucho. Uszak bzowy. Zobaczcie, tu za Antkiem kolejny ślad tego, że kiedyś tutaj żerowały bobry. A, próbowały się tutaj dobrać do tego drzewa. A tutaj niezawodny znak na to, że kiedyś tutaj żerowały inne stwory i zostawiły po sobie również ślady. O, kość! Rzeczywiście. Znalazłeś kość i to nawet z częścią kręgosłupa. Zaraz zobaczymy, co to takiego. I to jest, proszę ciebie... O kurczę, felek. Czaszka bobra. To bardzo ciekawe znalezisko. Zobaczcie te zęby. Widzicie te zęby? Słuchajcie, te zęby bóbr ma takie e, brązowawo-czerwonawe, rdzawe, dlatego że jest w nich bardzo dużo żelaza. Są bardzo mocne. O bobrach zrobimy osobny odcinek, ale zobaczcie, tutaj jest cały w ogóle kawałek jeszcze e, jakby kręgosłupa tego, tego zwierzaka. Bardzo ciekawe, że ten szkielet tak tutaj, ta czacha i, ten, i ten, ta część tutaj leży. Jest dosyć świeża.
Ach, bardzo ciekawe, skąd to zostało przytaszczone tutaj. Rozejrzymy się tu jeszcze dookoła, co Ancio?
Mhm.
Bo to bardzo ciekawe znalezisko, naprawdę. W poszukiwaniu bobra.
Chociaż ciekawsze by było poroże.
Ciekawsze by było poroże, ale tutaj nie będziemy mieli jele- jeleni niestety. To następnym razem się wybierzemy. Tu też bobry próbowały swoich sił. Zobaczcie na tym drzewie. I zobaczcie, jak to jest śmiesznie ustawione. Mimo wszystko, e, mimo wszystko one próbowały na, jakby do góry gryźć. To jest ciekawa rzecz. Ty jesteś niższej jakości, to łatwiej idzie to przeciskanie się tutaj. Musimy iść górą.
Ale
Cholipka. Co?
lepiej dla mnie.
Lepiej dla ciebie, oczywiście. Tatuś zostanie. I będzie sobie szedł z tyłu, jak zawsze. Czekaj, bo tu się stała rzecz okropna. Au! A.
Mam pomóc?
Ajajaj! O, było blisko. Było blisko niebezpiecznych obszarów. Ale się udało wydostać. Na szczęście. Mój syn właśnie nazwał siebie zgrabną myszką, a mnie grubasem, który musi chodzić dookoła. Ciekawe. To, to nie jest grubość. To jest masa. O, przy okazji wam pokażemy jeszcze jedno bardzo ciekawe miejsce. Tutaj też musiały bobry urzędować. Zobaczcie, jakie to są stare zgryzy. Wkładamy śmieci. Proszę bardzo, są w worku, schowane jak należy. Dobra, słuchajcie, schodzimy do miejsca, gdzie założymy kamerę w końcu. To jest to drzewo, gdzie coś powiesimy chyba, chociaż jest dość nierówne. No, może być problem, e, ale kto wie. W każdym razie jakby się udało mieć taki obraz. O, proszę bardzo, na tę norę i kto z niej wychodzi i co się dzieje tam dalej, no to by było coś pięknego. I może nam się to udać. Uff, dobra, słuchajcie, zobaczcie nasze dzieło. Kamera jak się patrzy, zawieszona, zamaskowana. Bardzo porządnie zamaskowaliśmy ją z Antkiem. Eee, no, trawami, które tutaj rosły, uschniętymi liśćmi i tak dalej, żeby przede wszystkim wszystkie te paski, jasne spinki nie były, nie były widoczne. Nora jest tutaj, wykopane wyjście i miejsce pracy bobrów tam. Jeżeli ktokolwiek stąd wychodzi, my będziemy to wiedzieć. Słuchajcie, słyszeliśmy już dzięcioła czarnego. Jego charakterystyczny krzyk, pisk zawodu. I jak leci, on wydaje takie charakterystyczne, na pewno znacie to z lasów, takie kr, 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 kr. To jest właśnie dzięcioł czarny. Jak nie, e, na przykład samiec nie, nie usłyszy zawodzenia samicy czy odpowiedzi samicy, no to odlatuje i właśnie robi coś takiego. No i słyszeliśmy też klangor żurawi, także no, wiosna czai się za rogiem. Ancio właśnie wrzuca patyki do wody, co jest najlepszą czynnością na świecie oczywiście. Im większy rozprysk, tym lepiej. Gdzie jest ten zwierz za tymi...
<laughs> Akurat trafiłeś na tą kępkę, nie? Wszędzie jest kęp-, wszędzie jest woda i musiałeś trafić w kępkę. Dobra. Oh yeah! Proszę bardzo. No, za mamusię. Za mamusię, zjedz. No jeszcze. Otwórz buzię, no. Samolocik leci. Uwaga, Antek, zbliżamy się do kosza. Wszystko, wszystkiego się tutaj pozbędziemy pięknie, ładnie. O, bardzo ładnie. Widzę, że puszeczki są. My dorzucimy coś swojego. Żeby nie było, drodzy widzowie. Wszystko wylatuje na swoje miejsce. Yy, mamy już posprzątane. Cały jeden worek poszedł.
Koniec.
Tak, to będzie powoli koniec. Mamy yy, zamontowaną fotopułapkę na bobry. Będziemy polować na fajne ujęcia i wam je pokażemy, jak się coś nagra, prawda?
Mhm. Na pewno będzie bardzo ciekawe.
Tak.
Fajnie było, jakby kot się nagrał.
Jaki kot? Gdzieś tu jest kot?
No, zwykły kocur.
Ach, na fotopułapkę!
Tak.
Tak, to by było fajne. No, już nieraz się nagrywał, także kto wie, wędrują tutaj koty. Trzymajcie się, trzymajcie kciuki za dobre nagrania, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć i tym lasem.
Tym lasem lasem. Tym lasem.
Tym lasem, lasem.
Tym lasem.
Tym lasem, lasem.
Tym lasem kotasem. Trochę pułapkasem.
<laughs> Hej.